Dzień dobry, zapraszam. Dzisiaj pokażę Wam, jak oto wyrysować taki cut crease. Wiem, że ten jest bardzo szalony, Wy takiego szalonego robić nie musicie. Tutaj bardziej chodzi o technikę samego wycinania, a kształt tutaj jest bardzo zależny od tego, jaką Wy macie powiekę, jakie preferencje tego kształtu. Możecie zrobić tylko pół niego, możecie iść w takie szaleństwo jak ja, jak zwykle i sobie to dopasować. Tutaj właśnie chodzi o samo to wycinanie. I nie przedłużając, zaczynajmy. To jest taki updated tutorial, bo już mam taki bardzo długi tutorial tutaj i on jest taki długi z całym makijażem, a dzisiaj Wam pokażę tylko, jak to odciąć. I tutaj już mam zrobione takie blendowanie do cut crease, czyli ono jest tylko tutaj nad załamaniem i w załamaniu załóżmy, ale nie ma go tutaj na całej powiece. Wtedy jest to po prostu czystsze i tak. Gdy ja wycinam cut crease, to używam tego płynu micelarnego, którego patrzcie, już mi się kończy, to jest któreś opakowanie jeszcze tą poprzednią formą. I to jest Eveline aloesowy płyn micelarny i on nie jest w ogóle taki kleisto-oleisty, że on jak zastygnie, to już go jakby nie ma. I przez to się nie rozmywa nam ten makijaż potem. Jak mamy takie dwufazowe płyny albo płyny micelarne takie bardziej oleiste, które mają na przykład mocniejsze możliwości demakijażowe, to to wtedy nam będzie dalej zmywać jakby ten makijaż, nawet jak już skończymy z nim działać, jeśli ma to sens, a ten właśnie tego nie robi, muszę kupić nowe. I druga najważniejsza rzecz to tutaj jest patyczek. I ten patyczek jest spiczasty, w sensie w Rossmannie takie na przykład są i one są bardzo precyzyjne. I po prostu wsadzam ten patyczek tu w tą końcówkę, żeby on się tak namoczył i nadmiar odciskam, żeby on był jak najbardziej precyzyjny i żeby się z niego nie lało. W sensie jak się z niego leje, to on wtedy bardziej doczyszcza, nie? No ale wtedy możemy sobie popsuć makijaż, a tego nie chcemy. I po prostu zaczynam jeździć i wycierać ten nadmiar produktu. I zaczynam jechać coraz wyżej. I co jakiś czas wyprostowuję tą twarz i patrzę, czy to w ogóle widać, bo cut crease ma być widoczny i dlatego to jest spoko technika dla osób, które mają bardzo opadnięte powieki, bo wtedy możemy jakby udać, że tej powieki jest więcej. Wiem, że dużo osób, które mają opadnięte powieki, mówi, że o, nie da się i że jest trudniej. Nie, jakby ja mam opadnięte powieki, patrzcie, tutaj prawie w ogóle nic nie mam, a przy cut crease wiem, że są takie bardzo złe przypadki, nie, powiek, ale na każdych się da, więc chill. Kwestia praktyki. I ten cut crease musi być wycięty wyżej niż nasze naturalne załamanie powieki. Jak macie tak bardzo, bardzo dużą powiekę, tutaj tą ruchomą, to wtedy oczywiście nie musicie tego wycinać poza załamanie, tylko po prostu tutaj na przykład ten wewnętrzny kącik, tak żeby jednak było widać to odcięcie, albo tak tuż właśnie na linii. No i dodałam trochę więcej tego płynu, bo jednak trochę za dużo go odsączyłam. No i tak po całości wyrysowuję tutaj coraz wyżej. Teraz jak już jest tak naprawdę, wydaje się, że wysoko, to dopiero teraz tak naprawdę widać tutaj, że jest wycięcie. I właśnie najlepiej jest, jak te blendowanie jest takie bardzo ciemne, bo wtedy mamy dużą różnicę. W zewnętrznej części zjeżdżam niżej, że to one się tak troszeczkę tutaj chowa. Ja tutaj mam strasznie dużo skóry.
Więc muszę uważać i też z tej strony zaczynam jechać. I cały czas sprawdzamy po prostu, ile tego jest. I tutaj można też tą drugą stroną, która jest sucha, tak sobie dopomóc i zabrać nadmiar tego brudu. Mamy coś takiego, nie jest to jakoś tak super równo jeszcze, to dorównamy pędzlem. Najlepszy pędzel do tego, według mnie, to jest Hulu P trzydzieści cztery. Mam pędzel z Hakuro, ale jest za gruby. I patrzcie. I on jest gruby, a tutaj mamy Hulu. Patrzcie, o ile ten z Hulu jest cieńszy i ma o wiele mniej włosków tutaj na przodzie, nie? I on jest bardzo dobrze wyprofilowany i bardzo, bardzo cieniutki. Pamiętajcie, żeby ten pędzel był czysty. Ja tego typu pędzle zawsze czyszczę po prostu alkoholem izopropylowym do kosmetycznym. Spokojnie, ten waciek jest brudny, bo nim już czyściłam wcześniej. <laughs> W sensie dzisiaj nie, że nie wiem, tydzień temu i że leży taki usmarkany tutaj. <laughs> I ja wycinam bazą, to jest moja ulubiona baza, czyli Anastasia Beverly Hills Eye Primer. To, dlaczego ja uwielbiam tą bazę, to jest to, że ona jest zastygająca i z mocną bazą kolorystyczną. Bo jeżeli będziecie na przykład wycinać korektorem, to ten korektor, jak jest niezastygający, to może Wam ten makijaż też rozmazać. A tutaj to tak nam szybko zaschnie, że to się już nie będzie ruszać i nie będzie się nawet przy dalszym blendowaniu, nie będzie nam się zacierać ta linia. No i ja używam palety do tego typu zadań. Teraz widziałam, że są znam, więc łatwiej będą dostępne. Ja kupowałam w jakimś Meni Beauty czy coś i daję po prostu tą bazę. Strasznie dużo jakoś energii się mam. Bardzo dokładnie tutaj wpracowujemy ten pędzel w tą bazę, żeby on był też jak najbardziej precyzyjny, bo im dłużej my go będziemy w tym jakby wpracowywać, to on się nam tutaj spłaszczy, no ale też taki nadmiar tego produktu zdejmujemy, że zostaje nam tylko taka cieniutka igiełka. No i zaczynamy wyrysowywać takimi małymi kawałkami. Hyc, hyc, hyc i do dołu. Hyc i do dołu. <laughs> Nie? Żeby po prostu nie mazać, nie, nie szarpać tego. Tutaj za bardzo wycięłam tamtym płynem micelarnym, ale trudno, zaraz coś tutaj naprawimy. I tutaj biorę rękę tak od boku i rysujemy tutaj siup. No i to, jak na przykład bardzo daleko chcecie tutaj wyjechać w wewnętrznym kąciku, no to zależy od waszej powieki, ale ja zazwyczaj wyjeżdżam za, tutaj niektórzy mają, na przykład jedna taka dawna psia psi nie miała tej tutaj kulki, jej się super wyrysowywała cut crease, a u mnie jest tutaj taka chrząstko kulka tutaj przy oku, więc ja zazwyczaj wyrysowuję za nią, żeby tutaj nie było jakichś takich pofałdowań i tak dalej. I patrzę na wprost, żeby zobaczyć, jak to wygląda i czy wszystko jest ok. Tutaj mam jakoś tak pofałdowane, więc się staram to naprawić. Naprawię to bez kamerki. <laughs> Dobra, ja tutaj troszeczkę wyrysowałam i naprawiłam to. Tutaj ta baza się troszeczkę zbiera, jak ona zastyga, no ale to nie jest problem, trzeba ją po prostu rozprowadzić na nowo. No i przechodzimy do tej zewnętrznej części. Najlepiej takim jednym długim ruchem, ale to jest niebezpieczne.
I trzeba próbować do skutku. <laughs> O, ale wtedy ta linia jest taka naprawdę bardzo prosta. Dopracuję to, bo tutaj no krzywo troszeczkę to nawycinałam. Więc tu powracam i wycinam troszeczkę wyżej.
O, mamy tutaj coś takiego i całe to blendowanie jest ponad moją za-, moim załamaniem mojej pofałdowanej starej powieki. I tutaj ten kształt się z tej strony tak troszeczkę dziwnie i krzywo odcina, więc go tutaj troszeczkę tak
Udelikatnie.
I ogólnie ładniej będzie, jak tutaj będzie wyżej. Czasami nie chcę mi się powracać do patyczka, chcę, żeby na przykład tutaj było wyżej te wycięcie.
To już tak z taką większą ilością tej bazy wyjeżdżam, ale patrzcie,
za bardzo już mi zastygło na pędzlu i ten pędzel jest taki mniej precyzyjny, więc wtedy przechodzę do tego pędzla i alkoholem albo płynem micelarnym go czyszczę ponownie, żeby on był znowu jak nowy. I wracam wtedy do bazy, znowu wpracowuję ją w pędzel.
To nam się troszeczkę może zabrudzić tutaj ta baza,
ale w większości przypadków da się to
potem naprawić.
I teraz mamy coś takiego.
I rzadko robię cały cut crease,
no bo mi się nie podoba, jak to wygląda często tutaj w tej zewnętrznej powiece na moich powiekach, bo to, to tam, patrzcie, muszę to wyciąć. Wiem, że cały czas o tym mówię, ale ciężko jest mi się <laughs> na to <laughs> jakby zdecydować.
Plazma, laser. O wiecie, boję się, to jednak są powieki. Pójdę do kogoś, ktoś mi spierdzieli i ślepota.
Albo jeszcze brzydsze powieki. I co wtedy? I jak żyć? No jest trochę lepiej. Cudów nie ma, ale tragedii też. Wiecie, w makijażu to trzeba po prostu mieć cierpliwość. <laughs> I dobre pędzle, najważniejsze. I dobrą bazę. Reszta to tam. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten szybki tutorial Wam się spodobał i przyda. A jak na przykład chcecie się nauczyć, jak robić takie oto brwi, to zapraszam Was do tego oto szybkiego tutorialu. <laughs>
Muszę się uczesać, bo jak przygłupek wyglądam. <laughs>